Około 2 miesiące temu na moim kanale pojawiła się seria shortów z GeoGuessr w GTA 5. Siema, ja jestem Chomikovsky, a dzisiaj zrobimy pełnoprawny odcinek z tej stronki. Jest to strona lostgamer.io. I słuchajcie, ja już tutaj wybiorę oczywiście single player i wybieramy GTA 5. Dobra, już startuję grę na singlu i lecimy. Dobra, słuchajcie, jesteśmy. Tutaj mamy wiatraki, dobra. Dobra, to jest jakaś droga, tutaj mamy te pola jakieś, więc dobra. Na pewno wiatraki są o tutaj. Tu musi być gdzieś ta droga na 90%. Ona tutaj zawija lekko, ale... Dobra, słuchajcie, to może być ta droga, tak mi się wydaje. Dobra, ja zaznaczam tutaj. Może jest to ryzykowne, bo mogłem w sumie się trochę przejść i popatrzeć, ale dobra, już zobaczymy. Słuchajcie, było bardzo dobrze, <laughs> była to bardzo dobra decyzja. Od razu 5000 punktów, więc lecimy dalej. Dobra, co my tutaj mamy? Dobra, to już chyba każdy wie, gdzie to jest w zasadzie. To jest ta droga krajowa okrążająca całą mapę. Tylko pytanie, który to jest odcinek? Tak, na pewno jest to gdzieś w tym miejscu, bo tutaj widzę na mapie, że ona chyba ma właśnie, to jest ten odcinek, gdzie ona ma po jednym pasie w każdą stronę i jest rozdzielona tą linią. Czekajcie, podejdę sobie trochę w tą stronę. Dobra, to musi być gdzieś tutaj, więc ja zaznaczę tak dla pewności to miejsce. No słuchajcie, myślę, że bardzo dobrze, ponad 4,5 tysiąca. Nie wiem do końca, czy tu jak się przemieściłem, to chyba właśnie powinienem tą zaznaczyć lokalizację, w której już byłem po przemieszczeniu. Okej, więc na przyszłość tak się będę starał robić. Jak widzicie, zaznaczyłem specjalnie trochę dalej, bo myślę, że to chodzi o tą lokalizację, gdzie ja się pojawiłem. Więc po prostu teraz będę zaznaczył już tą lokalizację, gdzie przeszedłem już po pojawieniu się. Dobra, lecimy dalej. Okej, centrum to jest ten park, tu gdzieś jest chyba pole golfowe, jeśli się nie mylę. Okej, dobra, więc najpierw trzeba to znaleźć. To jest o tutaj, tak? Chyba że się mylę. Nie, chwilę, tak. Tutaj mamy budynek taki charakterystyczny. Dobra, słuchajcie, ja jestem gdzieś na tej ścieżce na 90%. No słuchajcie, bardzo dobrze. Oczywiście 5000 punktów. Lecimy dalej. Okej, dobra, mamy las. Chyba wiem, gdzie to jest. Dobra, ja sobie pozwolicie trochę przejdę, ale w tamtą stronę może jednak będzie lepiej. Niestety wolno się ładują te piksele, ale no i tak dobrze, że taka strona jest udostępniona tutaj w zasadzie całkiem za darmo. Myślę, że i tak dużo pracy trzeba było poświęcić, żeby w ogóle taką mapę w 3D zrobić. O dobra, tutaj mamy widok, to jest najprawdopodobniej góra Chiliad albo Gordo, już mi się mylą. Nie, to jest... Gordo była chyba tutaj, to jest chyba Chiliad. Ale no niestety w takim lesie to ja nie do końca wiem, Gdzie tu dokładnie jestem. O dobra, to jakoś się przyniosło gdzieś dalej, nie wiem, dziwnie jakoś kliknąłem. Ale teraz tak tam dalej, no nie wiem, chyba że ta góra jest jakoś zasłonięta, ale raczej żadnej innej góry nie widzę. Podejdę może sobie trochę do góry, może coś będzie widać. O dobra, tutaj mamy jakąś już... Dobra, okej, wiem gdzie to jest, wszystko jasne, dobra, słuchajcie. To jest to miasteczko i my byliśmy gdzieś tutaj, więc ja słuchajcie się tam cofnę, żeby w razie czego mieć pewność, żeby słuchajcie nie było znowu takiej sytuacji, że ja coś zaznaczę. Mostek jest... O tutaj, nie wiem czy to widzicie. Dobra, jesteśmy idealnie, 5000 punktów, lecimy dalej. To jest, dobra, to już chyba myślę nie muszę nikomu tłumaczyć gdzie to jest, to myślę każdy już rozpozna, kto chociaż trochę grał w fabułę GTA. Ja tylko, dobra, nie mogłem tego znaleźć przez chwilę, ale dobra. I teraz tak, żeby jeszcze dokładniej określić trochę, ja jestem, no powiedzmy, że gdzieś tutaj. Chwilę, to jest bardziej już na tej ścieżce rowerowej, dobra, więc już zaznaczę. O tutaj myślę, że będzie dobrze. Mogłem w sumie trochę lepiej, ale nie no, słuchajcie, jest bardzo dobrze. Dobra, tyle mamy w całości. Myślę, że na serio tutaj nie ma niczego się czepiać. Teraz słuchajcie, ja zagram ponownie, tylko może wybiorę trochę więcej rundek, żeby nie musiał tego restartować. Dobra, lecimy 10 rundek. Dobra, musiałem się jakoś z tym uporać, bo to się nie chciało zamknąć. Dobra, gdzie my jesteśmy? Tu gdzieś niedaleko mieszkał Lester w fabule. To jest gdzieś mniej więcej przy tej autostradzie. Tak, czy już mamy zjazd na tą dużą drogę? Nie, to chyba jeszcze nie jest. A może to jest to? Tam gdzie był ten most? Chwilę, słuchajcie. Nie wiem, tu na pewno mamy jakąś fabrykę, tu już mamy te kiwony w każdym bądź razie. Ja jestem w takim razie na pewno gdzieś tutaj, tylko pytanie, dobra, to jest tutaj, to jest to skrzyżowanie, więc ja sobie, słuchajcie, wrócę się w razie czego już tam, gdzie się zespawnowałem, żeby nie było tutaj żadnych ewentualnych problemów. Okej, lecimy. Co tu się stało? Ja chciałem tutaj make guess zrobić, a się nie udało coś. Aha, bo jeszcze nie zamknąłem tej... Jeszcze, słuchajcie, nadal nie zamknąłem tego. Dobra, teraz powinno być dobrze. Teraz chyba nie ma tutaj żadnych obiektów, które mogłyby mi w tym przeszkodzić. No ale nie mogę jakoś tego guessa zrobić. Ja nie mogę. Słuchajcie, strona się chyba popsuła, ratunku. Wow, ale przy okazji odkryłem, że możecie tutaj sobie zmieniać style tej mapy, normalnie jak w Google Maps. Możecie sobie brać mapę dróg, mapę taką, chyba w edycji pudełkowej była taka podobna mapa właśnie taka z konturami, że tak się wyrażę, albo właśnie satelita, ale myślę, że to jest najłatwiej wtedy zgadnąć. O, ale w razie czego tu jest jeszcze przycisk Return to Start. <laughs> Też go nie zauważyłem. Dobra, więc dużo rzeczy można się teraz nauczyć. Czekajcie, jak to ja jeszcze bardziej powiększę. Może teraz? Nie, to słuchajcie, nic nie da, bo to nadal tu jest czymś przykryte. Musiałbym ewentualnie odświeżyć stronę i spróbuję to zrobić.
Dobra, jestem, czy... Dobra, chyba teraz się uda, mam nadzieję. Więc dobra, wracając, tak, ja mówiłem, że które to jest skrzyżowanie, to czy to? Chyba to. Dobra, robimy. I słuchajcie, się udało, mamy oczywiście... No, jest dobrze, to już może nie ma pełnych 5000, ale już... Tu to już wiem, gdzie to jest. Tylko teraz, słuchajcie, tam mamy widok na wiatraki, więc wiatraki są tutaj. Dobra, ja, słuchajcie, jestem, no gdzieś najprawdopodobniej tutaj, więc ja już to zaznaczę. No i prawie idealnie. Myślę, że nie jest źle, naprawdę. Okej, tu już mogę mieć trochę większe kłopoty, ale to jest gdzieś północna część Los Santos najprawdopodobniej. Tu mamy tory, to już mi dużo pomaga i chyba już w takim razie mniej więcej wiem, gdzie to jest. To może być gdzieś tutaj. Tak, bo tutaj mamy drogę, dobra, wszystko jasne, okej, już wiem, gdzie jestem. Tylko teraz pytanie, gdzie jest ta uliczka? Ja, słuchajcie, strzelam, że jest to gdzieś tutaj. I słuchajcie, idealnie, myślę, że naprawdę jest dobrze. Okej, pustynia, ale myślę, że nie będzie to jakoś bardzo trudne. Tutaj mamy dwie góry oczywiście, więc na pewno widok na dwie góry, więc jesteśmy po tej stronie tego jeziora. Tutaj mamy widok na Sandy Shores i tutaj mamy tory, co też nam dużo mówi. A, i tutaj mamy lotnisko, tak, nie zauważyłem tego, więc słuchajcie, w takim razie, więc ja obstawiam, że jest to tutaj. No i słuchajcie, idealnie 5000 punktów. Tak, no dosłownie w tym samym miejscu, więc dobra, lecimy dalej. Okej, rozwidlenie dróg. Znowu jesteśmy po tej samej stronie jeziora. 90%, że jestem tutaj. Już słuchajcie, mogę w ciemno obstawić. Proszę bardzo, no pełnych 5000 się nie udało, ale to już marginalna różnica w zasadzie. Autostrada, wiatraki, okej, tu tak, to jest ten taki, to jest to tutaj dokładnie, to jest ten wiadukt, ten węzeł. Tylko teraz pytanie, żeby dokładnie już doszacować, żeby nie było takiej sytuacji jak z poprzedniej rundy. Tu się kończy barierka, więc jestem o tutaj. Pod wiaduktem, ale myślę, że to mnie jakoś bardzo nie powstrzyma przed zgadnięciem. Tam mamy Zancudo jako odległość mniej więcej. Tak, tu już rzeka płynie, więc możemy sobie policzyć odległość odtąd. Słuchajcie, to jest o tutaj mniej więcej. No i wszystko się zgadza, oczywiście pełna pula punktów. Lecimy dalej. Chyba wiem mniej więcej, gdzie to jest, jeszcze dla pewności. Chyba była jakaś misja, albo mi się coś pomyliło, nie wiem, nie jestem pewien. Tylko teraz pytanie, w której to było części mapy? Może być tutaj? Nie wiem. Drogi są szare, bo tu jest kilka rodzajów asfaltu w tej grze.
Tak upraszczając mocno, ale słuchajcie, czy tu już mamy pustynię? Właśnie, tak, to jest pytanie. Czy to są, no to są takie tereny już dość suche, ale czy to jest pustynia, to bym nie powiedział. Szczerze mówiąc, nie wiem, to jest na serio jakieś peryferia, żeby tutaj to ładnie jakoś ująć. Raczej rzadko się tutaj kiedykolwiek pojawiam, ale dobra, widać wiatraki, ale tak z daleka. Jest morze, więc to musi być gdzieś tutaj, słuchajcie, bardziej. Tu już, dobra, mamy taki teren przemysłowy, okej. Ja w tym, tak, czy stąd będzie widać było wiatraki, dobra. To może być gdzieś tutaj nawet. Dobra, tu mamy ten zjazd, tak mi się wydaje przynajmniej. Więc ja jestem, słuchajcie, jeśli chodzi o ten zakręt, to on się dopiero zaczyna, więc ja jestem gdzieś tutaj. Dobra, ta runda długo mi zajęła, ale się udało. Na serio jestem zadowolony z tego wyniku. To już moje niedoszacowanie po prostu i parę metrów dalej powinienem ten znacznik postawić, ale i tak jest bardzo dobrze. Autostrada, ona tu się chyba dzieli, tak? Na te różne, na te dwie autostrady. To musi być ta droga, stąd dotąd raczej. Tutaj mamy, to jest chyba ten charakterystyczny budynek, widzę przynajmniej po jego kształcie, także, chociaż nie, może to jest, kurczę, nie wiem, słuchajcie, ale korci mnie by dać gdzieś tutaj, nie wiem, w razie czego podejdę w tamtą stronę, czy tu zaraz będzie ten wiadukt. Tak, on tak zakręca, tak, to jest to. A, i tu też widać na asfalcie, że jesteśmy na początku tego czarnego, więc jestem o tutaj. No i słuchajcie, idealnie, 5000 punktów, udało się, lecimy dalej. Dobra. To może być trudniejsze, chociaż na pewno jest to jedna z główniejszych tras, ale szczerze mówiąc, tak na pierwszy rzut oka nie wiem, gdzie to jest. Na pewno północ, Los Santos. To może być w sumie o tutaj, tak teraz zobacz, tak, to jest, słuchajcie, tutaj na 90%. Tutaj mamy takie skrzyżowanie, tutaj taki dziwny, spiczasty budynek, tak, słuchajcie, nie wiem, jak ja to zrobiłem, ale na serio to musi być tutaj. Dziękuję bardzo, <laughs> 5000 punktów. Więc słuchajcie, idzie mi, słuchajcie, bardzo dobrze. Myślę, że tutaj żadnych zastrzeżeń szczerze do mojej gry ja osobiście nie mam. Więc dobrze, ja wam, słuchajcie, dziękuję za uwagę, dziękuję za obejrzenie tego filmu. A ja, słuchajcie, lecę montować ten film i no, siema do następnych odcinków.